Dzień dobry, witam bardzo serdecznie z nieco domowych warunków. Dzisiejszy materiał będzie nagrywany właśnie w takim otoczeniu, dlatego że jestem w trakcie maratonu streamów, który możecie oglądać na tym kanale albo na Twitchu, na moim koncie na Twitchu, które w tym momencie widzicie na ekranie. Z tego też powodu trochę ciężko jest mi wydzielić jakiś czas, żeby siedzieć i mozolnie pisać skrypt. Dzisiejszy materiał będzie po prostu od serducha,
Klacyk rozwałkowany i faszerowany.
będzie improwizowany i będzie na temat mam wrażenie, że może wiele tutaj osób zainteresować, ale zanim do niego przejdziemy, chciałbym podziękować sponsorowi dzisiejszego materiału, którym jest serwis LetyShops.
Przejebany.
LetyShops jest to cashback, który pozwala zaoszczędzić podczas zakupów online. Jak to działa? Już tłumaczę. LetyShops poleca wam pewne sklepy, które w zamian dzielą się z Leti pewną prowizją i część tej prowizji Leti oddaje wam w zamian za korzystanie z ich usługi, z ich cashbacku. Zaoszczędzone w ten sposób pieniądze możecie sobie potem wypłacić na wasze konto bankowe, na PayPala albo przekazać charytatywnie organizacji pomagającej Ukrainie. Sklepów, w których możecie skorzystać z takiego cashbacku, jest w tym momencie ponad 3000 i warto sprawdzać regularnie stronę, dlatego że część z nich regularnie pojawia się jako taki gorący cashback, czyli cashback jest podniesiony nawet kilkukrotnie. Na przykład od 15 do 17 lutego jednym z takich sklepów, które mają podniesiony cashback, jest AliExpress. Ja sam jakiś czas temu oglądałem odpowiednią przejściówkę, która pozwoli podłączyć konsolę PS2 do streamowania, więc są tam naprawdę bardzo nietypowe rzeczy i jestem przekonany, że jak dobrze poszukacie, to znajdziecie rzeczy związane także z waszymi zainteresowaniami, ale zapewne to już wiecie, bo jest to bardzo popularny sklep i podejrzewam, że znaczna część z was i tak robi tam zakupy, więc możecie przy okazji skorzystać z takiego cashbacku. Jeżeli nie korzystacie jeszcze z LetyShops, jest to bardzo proste, rejestracja w serwisie jest bardzo, bardzo szybka i widzicie ją teraz na ekranie. Na przykładzie AliExpress wystarczy, że zarejestrujecie się w serwisie, przejdziecie do niego przez LetyShops, dokonacie zakupu tak jak zwykle, a cashback powinien pojawić się na waszym koncie automatycznie. Warto pamiętać, że LetyShops ma również wtyczkę, która przypomni wam, że na danej stronie możecie zaoszczędzić i skorzystać z takiego cashbacku, a także aplikację mobilną, jeżeli zakupy robicie na telefonie. Dziękuję pięknie serwisowi LetyShops za sponsorowanie tego odcinka, a my wracamy do tematu. Słuchajcie, całkiem niedawno temu widziałem się z moim starym ziomalem jeszcze z czasów szkolnych. Bardzo fajne spotkanie, super było powspominać, poopowiadać, co u ciebie słychać, co u mnie słychać. Wiadomo, jak to z reguły leci, jak się kogoś nie widziało kilka dobrych lat, a się kiedyś bardzo kolegowało. No i spotkaliśmy się nie bez powodu, bo nie spotkaliśmy się tylko, żeby powspominać, spotkaliśmy się dlatego, że kolega wie, że prowadzę ten kanał, w tym momencie też pozdrawiam cię serdecznie, Igor, i chciał zwrócić moją uwagę na pewien problem, który dotknął go jako pracownika jednego z punktów usługowych, tak? Nazwijmy to w ten sposób, żeby też nie robić tutaj nikomu żadnych problemów, bo nie chodzi tutaj o żaden konkretny sklep, sieć, coś takiego, chodzi bardziej o problem związany z naszą ulubioną aplikacją, czyli To nie jest ta aplikacja, o której myślicie, źli ludzie, niecni ludzie.
TikTok.
Chodzi o TikToka, czyli aplikację, która z jednej strony może nas zaciekawić, z drugiej strony może nas zabawić, zażenować, masa różnych emocji, a na pewno umila posiedzenia na dwójce. Przynajmniej mi, kompletnie szczerze. Natomiast TikTok jest też platformą, która zachęca do robienia obrzydliwie wielkich odsłon. Co prawda to nie jest tak jak na YouTubie, że jak zbierzecie kilka milionów odsłon, to następny wasz filmik będzie o luksusowym aucie, który sobie kupiliście.
A dzisiaj sem mało lat na jednym singlu, jak dobrze pójdzie, może dom wybudować.
No ale jednak w momencie, kiedy widzicie, że 10 milionów osób tego dnia zobaczyło wasze TikToki, to podejrzewam, że może nieźle siąść na głowę. I podejrzewam, że bardzo wielu osobom siada, dlatego że dzisiaj pogadamy o tym, jak nie używać tej aplikacji. Mój ziomo zwrócił mi uwagę na takie konto i takich kont jest, podejrzewam, znacznie więcej, ale skupimy się na tym jednym, bo to jest chyba najpopularniejsze w tym kraju. Konto nazywa się Crawly Possessed, po prostu Crawly. Pewnie to kojarzycie, bo to jest całkiem popularne. No, gość spotyka się z reguły ze swoimi widzami, tak, odbiorcami, wszyscy zaczynają się czołgać i wczołgują się wężykiem do jakiegoś sklepu, po którym robią kilka kółeczek i szybko uciekają. To jest chyba takie najbardziej flagowe, tak? No stąd pewnie nazwa Crawly, ale mamy też inne odmiany tego kontentu. Crawly potrafi też na przykład wbiec na kuchnię jakiegoś miejsca i zacząć zmywać podłogę. Jest też na przykład ujęcie, gdzie Crawly w stroju kuriera Wolta wbiega na tyły kawiarni, z której sam swoją drogą nawet wielokrotnie korzystałem. Wiem, że ci ludzie mają tam z reguły bardzo dużo stresu i duże obłożenie klientami, więc no coś takiego może nieźle ich rozproszyć, bo na czym tak naprawdę polega problem? Jak to obejrzymy? Na pierwszy rzut oka wyda nam się to pewnie głupiutkie, ale tutaj Igor bardzo fajnie przedstawił mi problemy, które warto byłoby poruszyć z perspektywy pracowników. Po pierwsze, nie każdy chce być nagrywany. Wow, wielkie odkrycie. To, że w tym momencie ja siedzę przed kamerą, czy w tym momencie na przykład ktoś inny prowadzi sobie takiego streamka, ktoś inny prowadzi wieczorne wydanie wiadomości, whatever, to jest świadoma decyzja o wystąpieniu przed kamerą. Natomiast w momencie, kiedy nagrywacie innych ludzi, żeby ich sprankować, to fajnie by było, gdybyście ich przynajmniej zapytali o zgodę. Być może Crawly w większości przypadków pyta o zgodę, jednak ja niestety słyszałem o takich akcjach, w której no ci pracownicy nie usłyszeli tego pytania. A byłoby warto zapytać, bo ci pracownicy trafiają potem na filmy, które potrafią uzyskać nawet kilka milionów odsłon. Oczywiście, jeżeli nie wypadną na zabawowych gości, którzy świetnie się bawią razem z ulubionym twórcą widzów TikToka, no to jak myślicie, jak to się skończy? Wyzwaniem ich w komentarzach najpewniej się skończy. I to nie jest specjalnie przyjemne dla ludzi. I z tego co wiem, pracownicy wielu miejsc obecnie są bardzo zestresowani i trochę nie wiedzą, co z tym zrobić. No bo sieci też nie wiedzą, co z tym zrobić, bo są pod presją jakiegoś gigantycznego tłumu, który to ogląda. Jednocześnie gość jest bardzo niekomfortowy dla pracowników, to jest też dezorganizujące w pracy, to bywa stresujące. Dochodzi nam jeszcze jedna kwestia, to znaczy znaczna część tego kontentu jest nagrywana chociażby w różnego rodzaju knajpach, restauracjach i tak dalej, fast foodach, whatever. W takich miejscach, żeby przekroczyć kasę, z tego co rozumiem ja i z tego co usłyszałem od mojego kolegi, potrzebujemy mieć kartę sanepidu. I dlaczego to jest ważne? Dlatego to jest ważne, że gdyby doszło do jakiegoś zatrucia, czegokolwiek, jakiegokolwiek problemu zdrowotnego, to przypał będą mieli pracownicy. Płyny, których się na przykład używa do zmywania w takich miejscach, to nie są pierwsze lepsze detergenty, akurat taki był w sklepie, tylko to wszystko jest starannie selekcjonowane, jest cała procedura i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, w momencie, kiedy jakiś TikToker wbija i zaczyna zmywać tam jakimiś swoimi rzeczami, czy cokolwiek innego robić, to jest to jednak stresująca sytuacja dla pracowników, którzy myślą sobie, że jeżeli cokolwiek chlapnie w złe miejsce, albo ktokolwiek przemiesza jakieś składniki przez to, że będzie rozproszony całą tą sytuacją, to zgadnijcie, kto będzie miał gigantyczne problemy. Raczej nie TikToker, tak? No bo oficjalnie to ten TikToker nie ma prawa tam być, więc kto go wpuścił, więc tego należy zwolnić, tamtego należy okrzyczeć, a ten to w ogóle pójdzie do sądu, bo dał komuś jedzenie, na które ta osoba jest uczulony, bo w amoku tego wszystkiego wyszło jak wyszło. Ktoś mógłby powiedzieć, że to jest taka ewolucja kontentu, który już kiedyś był bardzo popularny. Ja to pamiętam z takich, powiedzmy, młodzieżowych lat, to znaczy flashmoby. Pamiętacie flashmoby? Flashmoby były sympatyczniejsze, tak mi się przynajmniej wydaje. To znaczy oglądaliśmy, jak w holu jakiejś galerii handlowej, ale nie w sklepie w tej galerii, nie w środku restauracji w tej galerii, ale na przykład przed wejściem do tej galerii albo w jakimś dużej otwartej przestrzeni na środku grupa ludzi zaczynała spontanicznie tańczyć i śpiewać. Pamiętam, że Teatr Roma w ten sposób reklamował musical Les Miserables. Bardzo wam polecam swoją drogą. Roma już tego chyba nie wystawia, ale jak będziecie mieli kiedyś okazję zobaczyć sobie spektakl, być może obecnie są w Teatrze Muzycznym w Łodzi. Jeżeli tak, to pozdrawiam w tym momencie Cosette. Bardzo mi się przyjemnie oglądało. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie. A jeżeli nie ma tego w żadnym teatrze, to sobie chociażby film zobaczcie, bo jest świetny, ale zbaczam z tematu. Zobaczcie sobie teraz, jak to wyglądało.
Jutro się odprawi sąd. Jutro się okaże, jaki Bóg nam zechce zesłać los.
Sympatyczne, tak? Oczywiście moglibyśmy tu wchodzić w to, że masa ludzi może się czuć niekomfortowo, bo jest nagrywana i tak dalej, ale raczej to nie wchodzi jakoś strasznie w pracę jakiegoś pracownika, plus to był teatr, podejrzewam, że dogadali się z galerią. Innymi słowy, te flashmoby nie przekraczały pewnej granicy. Mogły być miejscami intensywne, ale w grubej większości nie przekraczały pewnej granicy. Natomiast teraz mamy jakąś brzydką tendencję, żeby tego rodzaju rzeczy przenieść na bardzo intensywną formę wchodzenia w miejsce, gdzie już są ludzie, którzy na przykład w takiej sytuacji mają obowiązek zaprowadzić porządek, albo obowiązek nie wpuszczać was na kuchnię, albo obowiązek nie pozwalać wam nagle bawić się w pracownika i mogą zostać wylani za zrobienie czegoś takiego, to znaczy za zrobienie, za niczego nie zrobienie, bo ktoś skoczy im nagle. Do czego zmierzam? Fajnie jest czuć granice. Jest mała różnica między robieniem tego rodzaju kontentu na środku miasta, na rynku miejskim, gdzie co najwyżej ludzie zaczną wam bić brawo i się śmiać, że fajnie jakiś cyrkowiec robi sztuczkę, a jest mała różnica między wchodzeniem na głowę ludziom, którzy i tak nie pracują w idealnych warunkach często, pracują w bardzo często stresujących warunkach, pracują często w miejscu, gdzie są oblegani przez masę klientów, no szczególnie jak mówimy o jakichś dniach typu weekendy w tych galeriach. I być może ich marzeniem w tym momencie nie jest użeranie się z tiktokerami. A coraz więcej jest takiego tiktokowego kontentu, który właśnie sprowadza się do zawracania głowy pracownikom. No, można powiedzieć, że nawet stało się to w pewien sposób pożądane, akceptowalne, a zauważyłem, że ostatnio mamy coraz więcej takiego kontentu, bo haha, łatwe do zrobienia prank, haha, ludzie się zabawnie denerwują i co to jest za problem, żeby usiąść na taśmie prowadzącej produkty do kasy w supermarkecie albo zacząć tańczyć na ladzie jakiejś knajpy, jak pewien znany raper.
Fire in the hole! Oh, yeah! Wait, what are you doing? No, I need the key. We have to go.
You just threw a milkshake in a restaurant where they make minimum wage.
It's a YouTube thing. Let's go, let's go. Come on, they're coming.
Nie wiem, z czego to wynika. Szczerze mówiąc, jakbym miał zakładać taki strzał na szybko, po prostu pierwsza rzecz, jaka mi może się w głowie zainstalować. TikTok daje często niesamowicie szybki dopływ zasięgów. Jak spojrzymy sobie na ludzi, którzy pracują w tradycyjnych mediach, ich kariery trwały często po kilkadziesiąt lat, żeby dojść tam, gdzie są. Jak spojrzymy sobie na ludzi z takiego mojego pokolenia mediów, jasne, było to szybsze, ale dalej często znalezienie się w jakiejś takiej, powiedzmy, że rozpoznawalnej pozycji zajmuje kilka dobrych lat. Natomiast TikTok często czyni kogoś influencerem niemalże z dnia na dzień. Najzwyczajniej w świecie podejrzewam, że w momencie, kiedy ktoś, kto do tej pory no nie widział się w takiej roli influencera, z dnia na dzień budzi się z tym, że jego filmy robią kilka milionów odsłon, to podejrzewam, że zastrzyk dopaminy, który z tego wynika, może być tak gigantyczny, że jeżeli na przykład uzyskał ten wynik, robiąc coś niekoniecznie fajnego, to będzie miał ogromną, ale to ogromną pokusę, żeby to powtórzyć. Szczególnie, że no nie oszukujmy się, zrobienie kontentu polegającego na czołganiu się po sklepie nie jest szczególnie wymagające. I ja wiem, że mówię to na w pełni improwizowanym materiale i o mój Boże, pretensjonalny pan youtuber się znalazł, tylko że zrobienie takiego durnego materiału to jest dalej, podsumowując, pewnie z 10 godzin pracy pewnego zespołu, tak? Nawet jeżeli ja to powiem z głowy, to musimy to wszystko powycinać na spokojnie, powycinać, zedytować jakieś fragmenty, powycinać, powkładać, powycinać inne i tak dalej, i tak dalej.
Papryka.
Wszystko musi być bardziej przemyślane, bardziej spokojne. Natomiast jeżeli wasz content opiera się na wskoczeniu, dajmy na to, na stół w jakiejś restauracji i uzyskacie na tym 2 miliony odsłon i zobaczycie, że zajęło to 15 sekund, to dosłownie nic nie stoi na drodze, żebyście od razu to powtórzyli. I po 15 sekundach być może znowu poczuli to uczucie. Wracając jeszcze na chwilę do przykładu Crowley'ego, chociaż to nie o niego tutaj chodzi, tak? On jest zapewne jedną z bardzo wielu osób na świecie, które to robią. Na jednym z tych TikToków widzimy na przykład taki podpis: Crawly dostał normalną pracę. Jest dla mnie coś wybitnie pretensjonalnego w tym, żeby w ten sposób pokazywać normalną pracę, kiedy dosłownie za tobą stoi gość, który wykonuje normalną pracę. I on nie dostanie za 15 sekund takiej pracy kilkuset tysięcy odsłon, które może sobie potem zmonetyzować, robiąc jakąś reklamę albo odsyłając ludzi na Instagram, gdzie łatwiej o współpracę czy cokolwiek innego. Nie, on musi ciężko zapieprzać. To jest pewien bolesny fakt. Nagrywam ten film w sumie też dlatego, że coraz częściej słychać o takich problemach. Zostawmy już tego jednego typa z TikToka. On jest tylko, podejrzewam, jednym z tysięcy takich przykładów, ale TikTok wchodzi ludziom na banie i to trzeba sobie powiedzieć. Bardzo dużo widzów w ostatnim czasie uczulało mnie, żeby zwrócić uwagę na taki problem jak dzieciaki demolujące Sephory, których się nie da w żaden sposób kontrolować. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to dzieciaki oglądające starsze od siebie influencerki, takie influencerki bardziej w moim wieku, które na TikToku polecają drogie kosmetyki, na masę nagrywają później TikToki, jak wbiegają do różnego rodzaju Sephory czy innych drogerii, żeby całkowicie zdemolować wnętrze, wypsikać do cna wszystkie próbeczki i zrobić gigantyczne zamieszanie, bo pani w telefonie pokazała, że fajne perfumy. I to nie jest wina tej pani, bo ona swój content zapewne kierowała do znacznie starszych ludzi. To jest bardziej wina niekontrolowanych mediów społecznościowych, które szczególnie ostatnio lubią nas karmić treściami w sposób automatyczny, w sposób szczepiący nam tak naprawdę łeb, a nie taki bardziej świadomy. Pod tym kątem uważam, że chociażby YouTube jest lepszy, bo jednak musicie podjąć jakąś świadomą decyzję, co oglądacie, dlaczego oglądacie. Jak już przy tym materiale zostaniecie, na przykład przy tym, który teraz oglądacie, to jest spora szansa, że też napiszecie komentarz, tak? Wdacie się w jakąś rozmowę. Być może się ze mną zgodzicie, być może się ze mną nie zgodzicie, ale jest to czas, który jest znacznie bardziej wysilający, tak? Na TikToku jesteśmy po prostu karmieni jednym wielkim strumieniem treści, co swoją drogą jest też bardzo ciekawe, bo te treści działają troszkę jak taki jednoręki bandyta.
Kacinku słyszały bloki.
I to nawet teraz nie żartuję, to na tym trochę polega ten algorytm. Jeżeli teraz wejdę sobie w aplikację TikTok, jestem w aplikacji TikTok, nie podoba mi się pierwsza treść, którą zobaczę, swipe, druga treść, którą zobaczę, ale trzecia, o, <laughs> Attack on Titan wyskoczyło, trzecia akurat mi bardzo siądzie, mam mały skok dopaminy i znowu trzeba zakręcić.
I znowu trzeba zakręcić.
I znowu trzeba zakręcić. I znowu trzeba zakręcić.
I to mi się znowu nie podoba.
Znowu nie podoba.
Znowu nie podoba. Znowu nie podoba. Znowu nie podoba. Znowu nie podoba.
Kotek, fajne. To, o co mi chodzi, to jest to, że ten algorytm jest zrobiony bardzo sprytnie, żeby nas uzależnić od tego haju cały czas skoków dopaminy i sprawia to, że bardzo łatwo jest się złapać na 30-minutowym, 40-minutowym, 50-minutowym, a nawet dłużej bezmyślnym scrollowaniu, które będzie nam trzepało czachę. Ale to jest w ogóle off-top i to jest temat na inny film, żeby podenerwować się troszkę na algorytmy. Też może kiedyś to zrobimy. Natomiast jaki jest przekaz tego filmu? Wam ten przekaz jest zapewne znany, tak? Nie wiem w sumie, dlaczego ja wam to mówię, wy to wiecie. Po prostu chciałem chyba się poddenerwować, bo mi ziomek powiedział, że ludzie mu utrudniają pracę i sobie robią na tym miliony odsłon, a jego koledzy z pracy są wyzywani, bo im się to nie spodobało, więc ludzie im w komentarzach życzą śmierci albo innych nieprzyjemnych rzeczy, bo się nie ucieszyli, że im TikToker przerwał pracę. No nic. Czy świat stanie się lepszy, jeżeli wszyscy będziemy się denerwować i plaskać w czoło w momencie, jak widzimy taki content, zamiast mówić, że to jest sympatyczne i nieszkodliwe? No tak, no. No będzie. Dziękuję, to by było wszystko. Mam nadzieję, że cokolwiek wyszło z tego strumienia świadomości i być może do zobaczenia w kolejnym strumieniu świadomości, bo nie wiem, jak długo jeszcze będę ciągnął to daily streamowanie, a w takiej formie no najwygodniejsze jest dla mnie po prostu usiąść i przed samym streamem nagrać film. Jak to wychodzi, no to już zostawiam wam do oceny. Dziękuję pięknie za oglądanie i do zobaczenia pewnie wieczorem, jak oglądacie streamy. Cześć!
Zostaw to tak.